Cześć, cześć! Następny odcinek przed nami, zaczynamy. Kochani, mamy już wszystkie materiały, mamy ekipę, która przyjechała do nas. Świetnie się trafiło, bo jest akurat mój znajomy. Nawet nie wiedziałem, ale bardzo mi miło, pozdrawiam przy okazji Łukasza Dąbrowskiego. I może przelecę, pokażę Wam, jak w ogóle wygląda dzisiaj ten troszeczkę galimatias, ponieważ najpierw musi być brudno, najpierw musi być porozwalane, żeby później było wszystko poukładane. Tak więc zaczniemy przede wszystkim od tego, że no, tutaj mamy oczywiście nasze panele, banery jeszcze do wywieszenia. Stoją, tutaj ekipa przyjechała, rozpakowują się, tak jak widzicie, samochód pełen różnych rzeczy potrzebnych do działania i skrzynki różne, i kable, i uprzęże, jakieś, tak jak widać, rusztowania warszawskie, szpilki, tak jak widzicie, gotowe do uziemienia. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Taki samochód, można powiedzieć, monterów ma. A idziemy teraz do naszych monterów. Nie przestraszcie się, bo o, Łukasz założył koszulkę właśnie.
Tak.
Jesteś już na filmie, fajnie. I teraz idziemy w miejsce, gdzie dzisiaj mamy plan, żeby na tej ścianie, o, dzień dobry, <laughs> żeby na tej ścianie tutaj podziałać i zamontować wszystkie rzeczy związane z okablowaniem. I a propos okablowania, zacznijmy może najpierw od właśnie najważniejszej rzeczy, praktycznie serce. Falownik nasz. O, tutaj cały stół monterski przygotowany, chłopaki sobie przygotowali, nawet są kosze na śmieci, więc jest wszystko w najlepszym porządku. Tutaj, tak jak widzicie, trochę jest galimatiasu wcześniej wspomnianego, ale mamy i przełączniki bezpieczeństwa różnego rodzaju, peszle, tak jak widzicie, kable tutaj solarne, plus i minus. Co dalej mamy tutaj jeszcze, kochani? Dalej mamy, no, jakieś torby, narzędzia, no, ten przełącznik izolacyjny właśnie, przeciwpożarowy, tak zwany, kable zwykłe już, prądu zmiennego, tutaj już przygotowane, o, narzędzia do montażu.
A tutaj no znowu peszle, więc wszystko o, się dzieje. Chłopaki montują. Nawet trochę nakręcimy, co tutaj się dzieje. Tak jak widzicie, kiedy mamy dom drewniany, musimy to oddzielić, ten dom drewniany, metalem, jakąś blachą od falownika. Nie może ten falownik stykać się z drewnem ze względów bezpieczeństwa, to wiadomo. Tak więc tutaj się dzieje, kochani. O. Ok, to sprawdzamy uziemienie.
Tak, rezystancja uziemienia.
Rezystancję uziemienia jest poniżej 10. Po czterech szpilkach.
Tak jest.
Po czterech szpilkach, tak więc tutaj idzie jeden kabelek, ciach. Stąd bierze i tutaj teraz fala idzie. Prąd sprawdza w jednym miejscu, jednym kablem. Ciach, tutaj. Tutaj jeszcze dalej w ogród idziemy i przez ziemię sprawdzamy, jak ten prąd przechodzi właśnie. Mam nadzieję, że mówię właściwie. O. Po dwóch mieliśmy uziemienie 15, po trzech 10 i teraz jeszcze dobiliśmy jedną, było 8, więc jest super, prawda? O, teraz jeszcze sprawdzimy 8. Tak więc wszystko działa tak jak trzeba. 8 ohmów.
I tak wygląda teraz jeszcze przed podłączeniem. Jest za falownikiem, falownik przed falownikiem. Tutaj na górze będzie jeszcze zabezpieczenie. I prosto na dach. Ok, tak więc tak dzisiaj się dzieje. Pierwsze wejście tutaj z naszego mini studio dzieje się. Pozdrawiamy serdecznie i widzimy się niedługo.